Tym razem pozwoliłem sobie na napisanie kilku zdań, no i pokazanie, jak i przeanalizowanie, co tu tak naprawdę się dzieje. Zobaczmy na pierwsze zdanie. She is, albo she's kindly asking me why I come to this place. Czyli ona, kind to uprzejmy. Dlatego kindly będzie uprzejmie, czyli ona uprzejmie pyta mnie, dlaczego ja przychodzę zazwyczaj do tego miejsca, a tutaj ten czas świadczy o tym, że ona pyta mnie teraz. Ale dlaczego zazwyczaj przychodzę do tego miejsca? Na początku oczywiście będzie to trudne z pewnością, żeby móc rozróżnić te czasy, no ale jak to mówią, praktyka czyni mistrza. He is very calm, <clears throat> czyli on jest bardzo spokojny. Więc tutaj nie wstawimy calmly, ponieważ calmly to jest spokojnie, czyli na przykład gdybyśmy chcieli powiedzieć calmly, to musielibyśmy zmienić troszkę zdanie i na przykład powiedzieć he is waiting calmly, albo tak jak mówiłem, he is waiting, tutaj, he is calmly waiting. Osobiście stosuję tę wersję, czyli zawsze umieszczam ją przed czasownikiem, ale takie coś też jest możliwe i jest to chyba ta forma i ta forma jest najbardziej bezpieczna. Natomiast inne różnie z tym bywa i tak naprawdę no, nie ma na to zasady, więc po prostu trzymajmy się tego, co pewne. Następne pytanie to jest zdanie They angrily ask questions, czyli oni, angry, czyli słowo angry to zły. I teraz they angrily, czyli w sposób zły albo w złości, nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, ale they angrily ask questions, czyli pytają zwyczajnie, ale w taki sposób gniewny na przykład. I'm calmly waiting for it, czyli tutaj właśnie mamy przed czasownikiem tak samo, czyli spokojnie na to czekam. He stupidly react on certain things, czyli on głupio reaguje na pewne rzeczy. This is easy, czyli to jest łatwe, ale gdybyśmy chcieli powiedzieć easily, to wtedy albo powiemy I easily do it, albo I do it easily. To easily przed czasownikiem jak najbardziej 100%, natomiast tutaj I do it easily też, no ale mogą się pojawić wyjątki, tak jak już wcześniej powiedziałem. Czyli powiem to jeszcze raz, aby móc otworzyć oczy. Kind to miły. Kindly miło. Calm to spokojny, ale calmly to spokojnie. Angry zły, angrily gniewnie. Stupid, czyli głupi, stupidly głupio. Easy łatwy, natomiast easily łatwo. I teraz kilka wyjątków.
I mam doskonałą wiadomość, ponieważ tych wyjątków jest bardzo mało. Te w zupełności do tej pory nawet mi wystarczają po 10 latach nauki, więc myślę, że dobry materiał. Zacznijmy. Więc tak, pierwsze słowo hard to jest ciężki, ale w odniesieniu do zadania. Czyli na przykład jeżeli dane zadanie jest ciężkie, to możemy powiedzieć this task is hard. Gdybyśmy chcieli powiedzieć, że pracuję ciężko, to też powiemy I work hard. Nie będzie tutaj zmiany, dlatego hard i hard po prostu zostaje tak, jak jest. Słowo hardly jest tutaj wyjątkiem i oznacza prawie wcale. Dlatego jeżeli powiemy na przykład I hardly work, oczywiście stosując zasadę tego, że przysłówek ma być przed czasownikiem, to wtedy będzie oznaczało prawie w ogóle nie pracuję, czego nie polecam. Fast to jest szybki, szybko. Dlatego tutaj też nie będzie żadnej różnicy. Jeżeli chcemy powiedzieć na przykład that was a fast, na przykład rabbit, powiedzmy, to był szybki jakiś królik. A gdybyśmy chcieli powiedzieć, że ja biegam szybko, powiemy I run fast. I nie ma zmiany. Tutaj jest taka wyjątkowa zmiana i ona jest, no, bardzo dużo osób właśnie myli się na tym. Dlatego good zamieniamy na well. Czyli na przykład that was a good choice, czyli to był dobry wybór. Ale jeżeli chcemy powiedzieć, że ja dokonuję wyborów dobrze, no to oznacza, że I choose well. I wtedy to well będzie już na końcu. Nie możemy tutaj wstawić I well choose, bo to będzie coś innego, o czym będę też mówić. Dlatego takie coś nie wchodzi w grę, najlepiej to skasować, czyli I choose well. Jeżeli na przykład dobrze myślę, czyli I think well. I tak samo ostatnie słowo, jakim jest long. Long to jest długi. Chcemy na przykład powiedzieć, że ja pracuję długo, czyli I work long, czyli ja długo pracuję. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć, że to ma 5 metrów, to mówimy it's 5 meters long. I może dlatego właśnie tutaj nie ma tego przysłówka, czyli nie ma czegoś takiego jak longly. A jeżeli chcemy o tym wszystkim zapomnieć, co chyba nie będzie możliwe, to możemy zrobić coś takiego, że po prostu mając przymiotnik, czyli good, great jako wspaniały albo wielki, na przykład król, wonderful, też wspaniały, nice, miły, beautiful, czyli piękny. Zamiast tego wszystkiego możemy po prostu wstawić in a good way, in a great way, in a wonderful way, in a nice way, czyli w dobry sposób, wielki sposób, wspaniały sposób i tak dalej, i tak dalej.